W Palermo, prosto z targowiska, weszliśmy do kościoła benedyktynek, czyli zakonu żeńskiego stworzony przez świętą Scholastykę. Dlatego znajduje się tutaj obraz przedstawiający świętego Benedykta ze swoją siostrą Scholastyką. Pamiętacie? Raz w roku, jeden dzień spotykali się, żeby porozmawiać o sprawach boskich, ale i również o sprawach doczesnych związanych z prowadzeniem klasztorów. Kościół jest zdobiony przez 130 lat marmurem sycylijskim i ten marmur sycylijski jest wszędzie, w tych inkrustacjach, w ołtarzach bocznych. Na uwagę zasługuje święta Rozalia, najbardziej ceniona na Sycylii święta. Mówią złośliwi, że Sycylijczycy postanowili tak. Najpierw jest święta Rozalia, potem cztery ich święte, które są przedstawiane, między innymi święta Agata, a dopiero potem jest Matka Boska. No oczywiście to złośliwi, bo to znak tego, że święto świętej Rozalii jest obchodzone przez 3 dni w roku. Natomiast jeżeli patrzymy na te figury, na te rzeźby, część z nich jest wyprowadzana z kościoła w ramach różnego rodzaju procesji, no to nas porażają tym zdobieniem. A sam kościół, no widzicie, cały inkrustowany. 130 lat był zdobiony. Ile to trzeba było mieć pieniędzy, żeby to zrobić? Ilu to wykonawców, rzeźbiarzy musiało to robić, żeby takie piękne mozaiki stworzyć? Pozdrawiam z kościoła świętych Benedyktynek z Palermo.